Na ostatnim przed rozpoczęciem roku szkolnego posiedzeniu zebrała się Komisja Edukacji, Kultury i Sportu Rady Miejskiej Leszna. Jesteśmy przygotowani do pierwszego września w szkołach i przedszkolach, mówił naczelnik Robert Frys. Zapowiedział też dwie edukacyjne nowości: dwujęzyczność w przedszkolach dla sześciolatków i naukę języka obcego w klasach cztery sześć. Henrykowo i jego okolice były miejscem pierwszego startu trzydziestego czwartego balonowego Pucharu Leszna pod patronatem Enei. Co dzieje się z odpadami, które trafiają do Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Trzebani, tłumaczy dyrektor zarządzający Sebastian Chowański. Dlatego warto i trzeba segregować. Mamy dobrą informację dla niepełnosprawnych dzieci. Stowarzyszenie Bumerang znów organizuje akcję Jabłuszko. Odbędzie się w październiku. trzydziestego pierwszego sierpnia w tym roku przypada w niedzielę, dlatego obchody czterdziestopięciolecia podpisania porozumień gdańskich odbędą się w Lesznie w piątek, dwudziestego dziewiątego sierpnia pod pomnikiem Ludziom Solidarności. To wzorcowa, rodzinna, wielopokoleniowa firma działa od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Dziś ogrodnictwo Brudło w Jaromierzu to dwa hektary pod przykryciem i hektar na wolnym powietrzu, zasadzone przepięknymi kwiatami. Można tu w kawiarence wypić kawę i porozmawiać o pielęgnacji roślin. O tym, jak prowadzi się firmę z żoną Małgorzatą, córkami Weroniką, Pauliną i Barbarą, rozmawialiśmy ze Zdzisławem Brudło. Pomysłowość przestępców internetowych nie zna granic. Policja ostrzega, nie ulegajmy łatwym pokusom w sieci. Co ciekawe, akcje edukacyjne dla seniorów przynoszą skutek. Są ostrożniejsi. Ofiarami cyberprzestępców padają często młodzi ludzie. Spółdzielnia Mieszkaniowa Wieniawa od ubiegłego roku bierze udział w konkursie Balkony ozdobą Leszna. Trwa okres przygotowawczy przed startem sezonu pierwszej Ligi Mężczyzn w koszykówce. Zawodnicy Nowimex Polonii tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno poza treningami, które rozpoczęły się dwa tygodnie temu, rozgrywają również mecze sparingowe. Rok dwutysięczny trwa kampania prezydencka, w której startuje Lech Wałęsa, legenda Solidarności i prezydent Polski w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, przyjechał do Leszna na zaproszenie N S Z Z Solidarność. Materiał sprzed dwudziestu pięciu lat.